Witajcie, witajcie. Tradycyjnie rozpoczynam od raportu fiskalnego dobowego. czterdzieści trzy przesyłki udało się nadać i tysiąc piętnaście złotych przychodu. Kolejny raz tysiąc złotych przekroczone, także chcę teraz kolejny cel to tysiąc pięćset złotych dziennie, żeby przekraczać. Aktualny przychód to czterdzieści siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych. I tematem dzisiejszego odcinka jest saldo Allegro. Zapłaciłem, wczoraj puściłem przelew, sześć tysięcy złotych to było aktualne saldo Allegro. I co się na to składało? Na to się składa prowizja od sprzedaży, za ofertę tradycyjną, jak i wyróżnioną, dodatkowo jakieś tam opcje promowania, dodatkowo Allegro Ads, ponieważ jedną reklamę, jedną aukcję sobie reklamuję. No i do tego teraz dochodzą przesyłki wszystkie, Poczta Polska już nie wystawia faktur, także wszystkie przesyłki są doliczone do salda Allegro i jeszcze doliczone do salda Allegro są przesyłki D P D. Także w tym miesiącu uzbierało się tego sześć, sześć tysiaczków. Nie ma co płakać, bo ja wychodzę z założenia, że im więcej płacę salda, tym lepiej. No bo wtedy moje przychody są większe. Mówię, bardzo chętnie zapłaciłbym nawet sześćdziesiąt tysięcy złotych, niech idzie dla Allegro. Mówię, im więcej, tym lepiej. O, tutaj widzicie teraz ostatnie moje trzy faktury. Tam pierwsza faktura to było tysiąc czterysta, tam druga dwa tysiące dziewięćset. No i teraz doszły te przesyłki i to wszystko, także faktura za czerwiec sześć tysięcy sto dwanaście złotych. Już zapłacona i walczymy w kolejnym miesiącu. A walczymy o to, żeby tak naprawdę ta faktura była jeszcze większa. O, tutaj chciałbym Wam pokazać powód dyskusji, którą otrzymałem wczoraj chyba. Powód otwarcia dyskusji. Otrzymałem niekompletne zamówienie. Witam. W związku z tym, że paczka trafiła nie w to miejsce, które zaznaczyłam, informuję, że nie odbiorę przesyłki i proszę o zwrot za zakupy i przesyłkę. Kobieta zamówiła InPostem, paczkomat był przepełniony i przesyłka trafiła do jakiegoś tam punktu. I tam była dalsza konwersacja, już mi się nie chciało tego kopiować, ale kobieta uważała chyba, że to ja jej dostarczam tą paczkę i ona się ze mną awanturowała, że ona otrzymała takiego i takiego maila, że to i że to. No i jest na masakra. Nie, da, nie dało się po prostu kobiety, wyobraźcie sobie, że nie dało jej się przekonać. Ona uważała, że to, i, że to ja odpowiadam za wysyłkę. No tak naprawdę odpowiadam, bo według Allegro muszę przesyłkę jej dostarczyć tam, gdzie ona sobie zaznaczyła. No ale zadzwoniłem na infolinię i oni powiedzieli, że oni po prostu przetrzymują chwilowo tą przesyłkę, ponieważ paczkomat był przepełniony i ją tam dostarczą. Nie i koniec, dawaj kasę gościu, ty chcesz mnie oszukać, dostarczasz przesyłkę nie tam, gdzie trzeba. I w dupie. Pieniądze stracone, czas stracony, nerwy stracone. Pokryłem oczywiście ten czas, no, tą wysyłkę i oddałem jej pieniądze, bo mnie straszyła, że mi wystawi negatywną opinię i że to i że tamto.
Także widzicie, z czym się człowiek musi borykać, no bo z Allegro nie mam żadnego wsparcia, bo moim obowiązkiem jest dostarczyć przesyłkę i koniec. O, i tutaj chciałbym Wam pokazać pozytywną opinię, którą otrzymałem od klienta. Zgodność z opisem trzy gwiazdki, obsługa kupującego trzy gwiazdki, koszt wysyłki trzy gwiazdki. Straciłem na piętnaście gwiazdek, tutaj dostałem dziewięć. Jest to duża strata w ogólnym rozrachunku, w moich ocenach. I otrzymałem tą ocenę, wziąłem telefon i dzwonię do baby, bo najlepsze jest to, że przez ona anulowała zamówienie, anulowała w ogóle przesyłkę i w ogóle nie chciała. Ja wystąpiłem o zwrot prowizji, to było z dwa tygodnie temu i akcja zapomniana i nagle taka opinia, gdzie przesyłka w ogóle nie została do niej wysłana. Biorę od razu telefon, nad niczym się nie zastanawiając, mówię, o co pani chodzi? Mówię, czego, czego mówię pani yy, chce? Mówię, co to się wydarzyło? Ona nie wie, to chyba jej córka, że ona z nią pogada, że to, no mówię, no ale, no wie pani, wystawia, wystawia mi pani, już tak mówię, negatywną opinię, mówię, która zaważa na mojej opinii na Allegro, sprzedaje dużo produktów. Mówię, towar nie został do pani wysłany, mówię, nie otrzymała go pani, bo w ogóle transakcja nie doszła do skutku, a pani mi wystawiała tutaj opinię trzy gwiazdki zgodność z opisem, trzy gwiazdki obsługa kupującego i koszt wysyłki też trzy gwiazdki. No jak transakcja nie miała miejsca, no to nie można wystawiać takiej opinii. No dobra, ona ją usunie, ona ją usunie, już minęło, no nie wiem, z dziesięć godzin i, przesył, i, tan, i opinia nadal jest nieusunięta i, i tylko frustracja.